Hejka moje liski, witam Was na długo oczekiwanym odcinku 10 pytań z wojowników, właściwie 20, tylko że w pierwszej części będzie 10. No i dlaczego musicie tak długo czekać na film, bo przecież zapowiadałam ten film już trochę wcześniej tak naprawdę. To tak, muszę ten film nagrać drugi raz, po prostu stwierdziłam, że montaż mnie wykończy i tak naprawdę nie wiem, czy w filmiku, którym nagrałam, będę w stanie tak szybko wszystko powiedzieć, a więc po prostu teraz nagrywam drugi raz i po prostu też, no po prostu, żeby mi było tak łatwiej, nie? A więc tak, może przejdźmy już do pierwszego pytania. I tak, pierwszym pytaniem jest, w jaki sposób poznałeś wojowników? Ja poznałam wojowników w taki, powiedziałabym, ciekawy dosyć sposób, bo kiedyś, jak sobie przeglądałam główną na YouTubie, wtedy jeszcze z telefonu mojej mamy, bo ja wtedy jeszcze w ogóle mała byłam, jak niby poznałam wojowników, bo zaczęłam czytać, no tak trochę później, nie? I chyba dwa lata przed tym, jak zaczęłam czytać wojowników, czyli przed 2022, no gdzieś około 2020, mi się wydaje, na głównej zobaczyłam taką animację, taką jedną animację, którą mogę zamieścić wam w opisie, jeśli nie zapomnę. To była animacja, jak Długi Ogon walczył z Rdzawy. I miałam takie w ogóle, jak nie znałam wtedy wojowników, to ja miałam takie what the hell? Co się odwaliło, nie? I w ogóle co to za koty są? Czemu te koty walczą? I w ogóle, nie? I po prostu ja zapomniałam kompletnie później o tej animacji. Dwa lata po tym, czyli w 2022, przypomniałam sobie o tej animacji i po prostu wzięłam i sprawdziłam sobie tą animację, znaczy próbowałam to wyszukać na YouTubie i znalazłam w końcu tą animację. I wtedy dowiedziałam się, że, bo tam bardziej już umiałam angielski, to tam, no, że dowiedziałam się, że istnieje coś takiego jak Warrior Cat. Pisałam sobie to w Google, widziałam te angielskie książki, później mi się wyświetliła nawet polska książka, chyba do Ciszy przed burzą mi się wydaje, do starej okładki Ciszy przed burzą.
I wtedy postanowiłam, że pójdę i kupię sobie tą książkę i później sobie kupiłam właśnie Ucieczkę w dzicz i od tego się właśnie zaczęło, a więc po prostu no, trochę się tutaj rozgadałam. No to może drugie pytanie. Ulubiona seria, no to tutaj nie mogę się za bardzo wypowiedzieć. Ale powiem wam, że ja czytam drugą serię. Tutaj nie mam Ucieczki w dzicz, ponieważ pożyczyłam jednej z przyjaciółek. Ja w ogóle zauważyłam, że to był okropny błąd, bo ta przyjaciółka podobno nie oddaje. Z opowieści innych przyjaciółek wynika, że tak koleżanka mogła mi tą książkę niechcący zniszczyć czy coś. Ale ja nie wiem, nie? Ja nie wiem, co się dzieje teraz z Ucieczką w dzicz, ponieważ jestem chora. Po prostu od miesiąca z tej koleżanki ja się boję, że ona coś z nią zrobiła, ale mam nadzieję, że nie. I mam północ, tego nie czytałam, to dostałam dwójkę na komunię, dlatego tutaj to jest. A więc tego jeszcze nie czytam, bo nie chcę sobie robić spoilerów. Tak, pomimo tego, że przeczytałam tylko pierwszą serię, jestem tutaj na północy. Północ, strona, za chwilę wam powiem, jaka strona. Strona 106 albo 107. No, 107. I po prostu na razie moją serią jest pierwsza, bo to sobie tylko to przeczytałam, ale Północ też mi się podoba i myślę, że nowa przepowiednia też będzie dla mnie fajna. W zasadzie wszystkie książki z Wojowników są dla mnie fajne. Północ mi się w ogóle tak trochę przedłuża, bo miesiąc ją czytam, ale szczerze tą książkę Przepowiednia Błękitnej Gwiazdy też czytałam bardzo długo. 5 miesięcy, nadal ją czytam, bo stwierdziłam, że muszę ją przeczytać i po tej książce, jak skończę tą książkę czytać, to sobie tom przeczytam. No i w ogóle jeszcze mam tą książkę po angielsku, Into the Wild, którą też muszę przeczytać w końcu. No, ale tu po angielsku, a więc to może mi się też trochę bardziej przedłużyć. Trzecie pytanie, ulubiona książka. Ukośnik to jest? Nie wiem, tom. Moim ulubionym tomem.
Moim ulubionym tomem to ja powiem tak. Nie mam ulubionego tomu, bo wszystkie są świetne, ale powiem wam tak, że jeszcze sobie z głównej serii wymienię jedną książkę, z mang jedną książkę, z nowel jedną książkę i z super edycji jedną książkę. Mam ulubione tomy. Po prostu każdego mam takiego ulubieńca i po prostu nie wiem, który jest ten to. Z głównej serii myślę, że na razie moją ulubioną książką jest Czarna Godzina. Z tego powodu, iż pojawia się tam Beach, czyli jedna z moich ulubionych postaci. I ogólnie postać Beacha była taka super jakby pod względem... Kocham w ogóle rysować Beacha. Beach to bardzo fajny kot, nie? I po prostu bardzo mi się podobał. I też mnie cieszyło, że to on zabił Tygrysiego, nie? No i w ogóle fajny był Beach, dlatego tam też, że było zdjęcie. No, po prostu nie mogę za bardzo opowiadać, tak. Nie chcę spoilerować, tak. Jeszcze mam manga to Beach Początek Legendy z tego też powodu właśnie, że Beach to jeden z moich ulubionych kotów. To jest moja ulubiona nowela ze Staklanowego Cienia, bo tam się dużo trochę działo. I mam dwie super edycje, tej nie przeczytałam jeszcze. I no co jest, na razie ta książka jest 7 na 10. Nie wiem, czy przez tyle stron jeszcze może się coś zmienić, ale nie wiem. No i kolejne pytanie, bo za chwilę mi się skończy pamięć i by już nie będę mogła nawet filmu nagrywać. Dobra. Czwarte ulubiona super edycja, nowela manga, to już w ogóle powiedziałam. Powiedziałam, nie? To od razu złapałam, to od razu zrobiłam 2 punkty. Boże. 5. Ulubiony klan. Moim ulubionym klanem jest klan wiatru. Nie wiem dlaczego. Nie pytajcie. Po prostu zawsze miałam zamiłowanie jakoś do tego klanu. Ulubiona postać. Nienawidzę tego pytania. W sensie ja dużo kotów z wojowników lubię. Nie lubię frajera. Frajer do wywalania. On na mnie w północy krzyczał. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to ja jestem wiewiórą. <laughs> Nie mówicie mi, że nie. No i jakby Moją ulubioną postacią jest Wiewióra. Druga to Sójcze Pióro, ale to z opowieści mojej przyjaciółki wynika, bo też mi się wydaje, że Sójcze Pióro też ma trochę podobny charakter do mnie, bo moja przyjaciółka w ogóle jest Sójczym Piórem, znaczy ona tak uważa, nie? I po prostu ona mi opowiadała o tym Sójczym Piórze dużo, strasznie dużo. I no było trochę spoilerów do trzeciej serii, ale to mi nie przeszkadza za bardzo. I właśnie dlatego mi się spodobał tak bardzo, nie? Trzecim moim ulubionym kotem jest Jerzyn. Wiem, że dużo osób go nie lubi. Ale ja lubię Jerzyna, bo nie lubię frajera, nie? Po prostu ja się cieszę, że Jerzyn będzie przywódcą, a nie frajer już. Nie chcę, żeby frajer był przywódcą. Zgiń w ogniu! Nie pytajcie. <laughs> No i tak ogólnie. Czwartym jest Jesion. Nie wiem czemu. Lubię go po prostu. Piątą jest Śnieżne Futro, bo mi przypadła do gustu. I szóstym jest Słodka Łapa, która pojawia się w przepowiedni Błękitnej Gwiazdy. Bardzo, bardzo było mi smutno, jak umarła. Bardzo mi smutno było. Siódme pytanie. Najmniej lubiana postać. O Boże, to jest więcej niż lubianych postaci. Tak, nie lubię Błękitnej Gwiazdy, nie lubię Nakrapianego Liścia, nie lubię Gnata, nie lubię Rubinki, nie lubię Skarpetka. Kogo tam jeszcze nie lubię? Złamanej Gwiazdy, no. Wysłowić się nie mogę. Nie wiem czemu. Też nie pytać. To jest, nie wiem. Kogo ja jeszcze nie lubię? No, jeszcze frajera nie lubię. <laughs> A jeszcze powiedziałabym, że może nie nienawidzę Obocznego Ogona, ale go tak średnio lubię, bym powiedziała. I ósme. Jakiej postaci design podoba Ci się najbardziej? Jasnego Serca i Bicza, ponieważ wydaje mi się, że są bardzo, bardzo często je rysuję, ale też Wiewiórę bardzo często rysuję, więc Wiewiórę też trzeba dodać do tego grona. Ulubiony przywódca. Ha, ha, ha. Ulubionym moim przywódcą jest Wysoka Gwiazda. <laughs> No, bo z tego też powodu, że bardzo lubię Klan Wiatru i bardzo lubię Wysoką Gwiazdę. Po prostu dlatego też nie mogę się doczekać, kiedy będę czytać od Wysokiej Gwiazdy. Że nie mogę się doczekać. Po prostu <laughs> już mi przypadł do gustu. I dziesiąty ulubiony czarny charakter. Boże, Boże, mam dużo ulubionych czarnych charakterów. Można nazwać czarnym charakterem klanową. Antagonistką jest, nie? Ona była jak dla mnie fajna, ale bardzo lekkomyślna i głupia, bym już powiedziała nawet. Beach, bo już jak mówiłam, jest jedną z moich ulubionych postaci, bo jest przepiękny, jest taki hot, Boże, nie wytrzymię. I jeszcze mi się wydaje, że Tygrysia Gwiazda. Wiem, zjecie mnie za to, że lubię Tygrysią Gwiazdę, a nie frajera. Ale Tygrysią Gwiazdę lubię z tego powodu. Dlaczego ja? Dlaczego ja go lubię? A, jeszcze chciałabym dodać, że jeszcze do tych najbardziej nielubianych postaci Ciemną Pręgę, którego nienawidzę. I zapomniałam o tym, że go nienawidzę, ale go nienawidzę. A więc wracajmy już do tego pytania, nie? No to po prostu Tygrysi jest jak dla mnie ciekawą postacią. Ciekawy jest. I pojawił się w dosyć dużo książkach, dużej ilości książek. Podobała mi się manga od Tygrysiej Gwiazdy i Saszy. I dlatego też lubię tak Tygrysiego tak trochę. Znaczy nie tak trochę, w sumie jest jednym z moich ulubionych antagonistów, czarnych charakterów, czy jak to można nazwać, ale... A, wiecie dlaczego też go lubię? Bo zabił tak naprawdę Błękitną Gwiazdę, sorry za spoiler. A ja, jak dobrze wiecie, nienawidzę Błękitnej Gwiazdy. Nienawidzę, nienawidzę jej tak bardzo, że życzę jej śmierci. W ogóle nie wiem, czemu trafiła do klanu gwiazd. Jakim to się cudem. Jakim to cudem. To ja waląca moją szafkę z wojakami, pięścią.
Nie pytajcie. No i to już chyba koniec, tak, koniec. I możliwe, że za niedługo jak przetłumaczę, będzie mi się chciało kolejne pytania po angielsku, albo po prostu poczekam na wersję Cętkowanego ogona. Oba będziecie mieć linki do angielskiego oryginału 20 pytań o wojownika i do filmu Cętkowanego ogona, od której mi się nie chciało z tamtego filmu przetłumaczać, to wzięłam sobie od Cętkowanego ogona tłumaczenia i też będziecie mieć do niej film podlinkowany. Oczywiście w opisie, wszystko będzie, wszystkie informacje ogólnie w opisie. No i tam możliwe, że będzie jeszcze coś mówione w opisie, a więc serio, zajrzyjcie w opis, bo tam będą ważne informacje. Ważne informacje. No i tak, żegnam się z wami, moje ukochane liski. Do zobaczenia i cześć!